Cześć, cześć, to ja, Tola. Było w lustrze, a teraz na żywo. Dobra. Tak.
Tam śmiesznie trochę.
Jutro będą przygotowywania do świąt, bo jutro jest szósty i
Czyli ulubiony dzień mojej.
<laughs> w roku dwudziesty czwarty jest ulubiony. I jutro będzie dużo filmików związanych ze świętami. I dlatego nawet dzisiaj powinniśmy nagrać poszukiwanie krasnali, ale go nie nagraliśmy i to jest według mnie problem. Tak.
Właśnie.
Jestem w masce. Dobra. Tutaj już wyjdę sobie, bo mój kuzyn gra. Dobra.
Sobie wbijam levele, a nie gram.
Ta wbija sobie levele. To ja sobie przejdę do salonu. Albo nie, tu moja babcia ogląda. No to gdzie ja sobie mogę tutaj przejść, żeby nagrać to...
To jest malutko.
Nie ma wolnego pokoju tak naprawdę, a więc tutaj zostanę. Pokażę wam polecane przeze mnie książki. No i pierwsza to są Dzieci z Bullerbyn. Taka fajna książeczka. Zawiera ona trzysta pięćdziesiąt jeden stron. A ta, tutaj Wakacje z czarką. Też fajna książka, ale ona zawiera chyba troszkę mniej stron. Tak przynajmniej podejrzewam. Ale ona zawiera dwieście siedem, dwieście osiemdziesiąt stron. To po angielsku.
Tola, tak szczerze mówiąc, kto by nie lubił kałachu, co?
Przygody Filonka bez ogonka. Pewnie dużo osób już to przeczytało, ale i tak polecam dla tych, co nie przeczytali. I ta książka ma sto czterdzieści dziewięć stron. Ja już kończę. O, tak. I ona zawiera dziewięćdziesiąt jeden stron, a ma tytuł Jan Garbowski, Puć, Bursztyn i goście. Nie. O. Następne. Dużo różnych części. Doktor Dolittle. Ja akurat wybrałam cyrk doktora Dolittle'a. Tutaj ona ma akurat To jest dwieście, dwieście sześćdziesiąt osiem stron. No i mój kuzyn dalej gra, bez przerwy, bez przerwy.
To
<laughs> Dobra. Ten tutaj, tutaj. Popatrz się do widzów.
No siema, mama. Elo.
Obraz.
Ja się tu sztabki.
Obraz. Obraz. Wszystko z obrazów. Wszystko z obrazów. O, i gitara. Ona nie jest z obrazów. I Fortnite. <laughs> Lama z Fortnite'a. I ten tutaj kolo.
Czekaj. Wow. Rybki mogę w sumie. Podoba mi się.
I jabłuszko z Biedry. <laughs> No. Może poznajecie. Gumiaki.